Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kamińska i reprezentuję zespół Kliniki Dermatologii i Wenerologii Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Dobrze, spróbuję. E, o. E, więc tak. Chciałabym przedstawić nasze obserwacje dotyczące pacjentów cierpiących na liszaj twardzinowy. E, my jednak zajmujemy się tymi rozpoznaniami dermatologicznymi, więc głównie mamy B C C, czyli rak, e, rak podstawnokomórkowy czy keratosis actinica. E, głównie ci pacjenci do nas trafiają, natomiast pojawił się u nas, pojawiły się u nas pacjentki z L S-em i to stanowiło dziesięć procent pacjentek. E, e, wszyscy nasi pacjenci byli leczeni dość schematycznie. Stosowaliśmy, przepraszam, stosowaliśmy kwas aminolewulinowy w stężeniach pięć, dziesięć, osiemnaście lub dwadzieścia procent. Czas okluzji wynosił od trzydziestu minut do trzech godzin. Em, Krem był bardzo dobrze tolerowany. Mieliśmy tylko jeden, e, przypadek wyprysku kontaktowego. E, alergii kontaktowej nie było. Krem był bardzo dobrze tolerowany przez pacjentów i był jeden tylko przypadek, e, oj, przepraszam, nie było żadnej, e, przetrwałej nadwrażliwości na światło. Em, stosowaliśmy dawkę trzydziestu do czterdziestu dżuli na centymetr kwadratowy. Mm, Stosowaliśmy też naświetlenia bez kremu, e, używając takich właściwości biostymulacyjnych tej lampy i wtedy używaliśmy sto dwadzieścia dżuli na centymetr kwadratowy. W zależności od wskazań spotykaliśmy się z pacjentami, e, co dwa bądź cztery tygodnie i przewidzieć, ile pacjent zabiegów potrzebuje, mm, no to jest bardzo trudne, bo to było od jednego do dwunastu, tak? Jeden zabieg mógł ponąć, bądź pacjent do nas wracał i to było kilkanaście razy. I to są przykłady naszych pacjentów. Nabłoniak na nosie przed leczeniem, a to po leczeniu. Koło dwóch sesji. Ym, Mamy problem, kiedy przestać, bo nie mamy tego obrazu, e, z histopatologii i raczej oceniamy to w dermatoskopie, czy już starczy. No to jest jeszcze kwestia dalszych badań. E, Tutaj k-, kiepsko widać na, e, na, na tym slajdzie, ale to jest rogowacenie słoneczne przed leczeniem, to po leczeniu skóra jest wyraźnie gładsza. Czasami tafi-, taki efekt uzyskujemy po jednym zabiegu. Tutaj znowu nabłoniak na nosie. Pacjent był po licznych zabiegach krioterapii, które, y, niestety troszeczkę go oszpeciły. Na tym zdjęciu tak tego nie widać, na-, natomiast na ży-, na żywo była to dość duża blizna. A to po naszej terapii już nie było ani nadżerek, ani owrzodzenia.
Tutaj mamy panią też z rogowaceniem słonecznym. Pani po jednym zabiegu wyglądała tak. Niewielki efekt odmłodzenia, obszary rogowacenia były troszeczkę przebarwione i efekt był dla mnie nawet spektakularny. Tutaj mamy brodawki wirusowe. Pomimo tego, że w dziesięciu procentach mają tendencję do ustępowania, to po jednym zabiegu było tak. I to są pojedyncze przypadki. Oczywiście wybrałam te najlepsze, żeby się pochwalić, ale rzeczywiście obserwuję jako młody lekarz, który jest w trakcie specjalizacji, że rzeczywiście to działa. E, Teraz tak, chciałabym wrócić do tematu bliższego ginekologii. Nie wiem, na ile powinnam przypominać ginekologom, prawda, co to jest liszaj twardzinowy, ale jak wiemy, jest to choroba przewlekła dla pacjentów, bardzo nieprzyjemna. Przewlekła dermatoza, która objawia się zaburzeniami rogowacenia, jak i przewlekłym stanem zapalnym. Tak naprawdę do końca nie wiemy, dlaczego występuje. No i może o tych objawach, bo ten świąd i ból dla pacjentek jest naprawdę nie do wytrzymania. I jak mówię, no, dalsze konsekwencje ginekologiczne to związane z zanikiem warg sromowych czy zwężeniem wejścia do pochwy. No to może tak pokrótce pójdę dalej. To są nasze pacjentki. Trafiło do nas jedenaście pacjentek w wieku między trzydzieści jeden a siedemdziesiąt siedem lat i może po kolei każdą omówię, że zobaczycie, jak ta terapia wygląda. Pierwsza pacjentka, jak i druga, to były pacjentki, które miały typowy obraz L S bez nadżerek. Były, nałożyliśmy krem, z którym one czekały około jednej godziny. Energia użyta dla pierwszej pacjentki, która miała tylko jeden zabieg, wynosiła dwadzieścia dżuli i na pierwszej wizycie kontrolnej zgłosiła, że ma poprawę. Chciałabym podkreślić, że wszystkie te pacjentki są z wywiadem choroby, która trwała wiele lat, miały oporność na leczenie miejscowe, oporność na leczenie sterydami. A i wszystkie, wszystkie L S zostały potwierdzone histopatologicznie. Druga pacjentka przeszła trzy kursy co cztery tygodnie. Tutaj użyliśmy kwasu osiemnastoprocentowego. Energia na zabieg wynosiła trzydzieści pięć dżuli. Też pacjentka zgłosiła poprawę. I to jest w sumie spektakularne, kiedy ta pacjentka wraca i mówi, że wreszcie czuje się lepiej. Um, I tutaj jeszcze jest grupa pacjentek nadżerkowych. Te pacjentki, które miały nadżerki, nie za bardzo tolerowały ten krem, czuły pieczenie. Zdecydowaliśmy się na naświetlanie samym światłem czerwonym. Używaliśmy energii do stu dwudziestu dżuli.
I spotykaliśmy się z nimi częściej, co dwa tygodnie. Te pacjentki zgłaszały nam poprawę zależną od tej lampy, czyli były naświetlane, nie czuły świądu, przestawały przychodzić, bo czuły się lepiej, świąd wracał. Była to taka terapia troszeczkę przygotowania do właściwej terapii fotodynamicznej. U trzech z nich podjęliśmy decyzję o, o nakremowaniu kwasem aminolewulinowym. Jednak one nie chciały za bardzo akceptować tej terapii, bo czuły ból, pieczenie po terapii i wróciły z powrotem do tych naświetleń. Będę je usilnie namawiać, żeby jednak spróbowały dalszej terapii. Dziewiąta pacjentka to właśnie ta pacjentka, która miała najpierw naświetlenia przygotowujące samą lampą, następnie po ustąpieniu nadżerek wprowadziliśmy terapię z A L A osiemnastoprocentowym i zgłosiła, że będzie wracać tylko na A L A, bo rzeczywiście siedem dni się męczyła z pieczeniem, z bólem, ale poprawa była spektakularna. Na cztery tygodnie nie chciała stosować żadnych leków miejscowych. Dziesiąta, jedenasta pacjentka niestety przerwała mi terapię w trakcie, bo stwierdziła, jest zbyt dla nich bolesna. W sumie wypracował się taki schemat, tak, że dzielimy te pacjentki na dwie grupy. Pacjentki, które mają nadżerki, przechodzą terapię taką przygotowawczą z co dwa tygodnie do stu dwudziestu dżuli. Następnie oceniamy i nie ma nadżerek, wprowadzamy do terapii fotodynamicznej. U takich pacjentek warto zacząć od pięcioprocentowego A L A co cztery tygodnie. Czas tej okluzji od, z tym preparatem powinien wynosić im dłużej, tym lepiej, no minimum godzinę, warto poczekać aż do trzech. Początkowa energia to jest około piętnastu dżuli na centymetr kwadratowy, do czterdziestu byłoby idealnie, dalsze, wy-, wy-, dalsze podwyższanie energii już nie ma sensu, czterdzieści jest wystarczające. No i potem oceniamy cały czas tych pacjentów. Chciałabym powiedzieć, że ta nasza obserwacja głównie dotyczy ustąpienia tego świądu. Nie mogę się pochwalić zdjęciami, gdzie pokazałabym L S leczony przed i po, ale mam te pacjentki i rzeczywiście zwracają uwagę, że wreszcie nie ma tego pieczenia, nie ma świądu. I to by potwierdzało wytyczne Europejskiej Akademii Dermatologii i Wenerologii, która em, traktuje terapię fotodynamiczną jako terapię ostatniego rzutu, zwracając uwagę na jej czasochłonność, jak i bolesność. Natomiast wyniki badań po-, pojawiają się bardzo dobre, potwierdzające nam jednak, że ta terapia działa i w dwa tysiące trzynastym roku w przeglądzie menopauzalnym zostały opublikowane wyniki, gdzie udowodniono remisję u sześćdziesięciu dwóch procent pacjentek. Więc patrząc na cały obraz w terapii fotodynamicznej i możliwości leczenia A L S. Chcielibyśmy, aby terapia fotodynamiczna stała się dostępna dla pacjentów. Wystarczy tylko krem i lampa, a my zamierzamy ten nowy schemat, który żeśmy wypracowali, zweryfikować na większej grupie pacjentek i chcielibyśmy wymyśleć metodę znieczulenia miejscowego, która nie dałaby nam reakcji fototoksycznej, a mogłaby być zastosowana u pacjentów w szczególności, szczególnie wrażliwych na ból. Dziękuję bardzo.